Szczęść Boże, coś wam powiem. Zacznę dziś od słów świętej Teresy z Avila. Och, Panie mój, jak jesteś dobry. Dlaczego właśnie od nich? Bo podkreślają całą istotę Boga. Bóg jest dobry, bo jest miłością. Miłość jest dobra, bo sprawia człowiekowi przyjemność. A jednocześnie miłość jest trudna w czynieniu. Powiedzieć, że się kogoś kocha, a pokazać to swoim życiem, to dwa różne poziomy. Miłowanie drugiego człowieka to pragnienie jego dobra. I właśnie w tym fragmencie Jezus nawołuje nas do miłości najdoskonalszej. Ta z kolei może zostać zrealizowana tylko przez dar z siebie. Można więc powiedzieć, że miłowanie nieprzyjaciół to kiepska inwestycja. Dajemy coś z siebie, ale nie otrzymujemy nic w zamian. Mimo tego to jedyna droga, jaką wskazuje, którą przeszedł sam Pan. I zrobił to dla naszego zbawienia. Na wstępie do rozważań ekstremalnej drogi krzyżowej są słowa nie ma, że się nie da. To wiele nam mówi. Ograniczenia w działaniu, w miłowaniu, w czynieniu dobra są tylko w naszej głowie, bo na pierwszym miejscu jest w niej myślenie o sobie. Ja nie potrafię, ja nie umiem, ja nie mam siły, ja nie mogę. A czy faktycznie tak jest? Czy nie jest to wymówka, żeby coś zyskać dla siebie? Trochę wolnego czasu, trochę sił? Czy nie jest to także wymówka, żeby nie dawać siebie innym, bo mi jest szkoda? No właśnie tak jest. Wiedząc, że miłość nieprzyjaciół niczego nie wniesie do naszego życia, że nie będzie żadnego zysku, nie idziemy w tym kierunku. Tylko nawet nie zauważamy, że nienawiść jeszcze bardziej drenuje nas z uczuć. Jakby pochłaniała więcej energii. Nie wiem, na ile są to pewne dane, ale mówi się, że przy uśmiechu człowiek używa 17 mięśni, a kiedy się złości, aż 43. To powinno nam w zupełności wystarczyć za odpowiedź, co lepiej wybrać. Nie da się żyć bez miłości. Człowiek nie może żyć bez miłości. Człowiek pozostaje dla siebie istotą niezrozumiałą. Jego życie jest pozbawione sensu. Jeśli nie objawi mu się miłość, jeśli nie spotka się z miłością, jeśli nie dotknie i nie uczyni jej w jakiś sposób swoją, jeśli nie znajdzie w niej żywego uczestnictwa. Tak nauczał nas święty Jan Paweł II. Z miłości powstaliśmy jako ludzie. Z miłości zostaliśmy odkupieni jako grzesznicy. I z tej samej miłości zostaliśmy zbawieni jako dzieci Boże. Miłość więc jest uniwersalną walutą, za którą możemy wszystko zdobyć. Życie, odkupienie i wieczność. Miłując, nie tylko możemy też zdobyć towarzysza swojego życia, ale i możemy komuś życie uratować. Mamy nieustannie się rozwijać. Duchowość nie powinna być więc dla nas jak hobby, o które troszczę się w wolnym czasie. Życie duchowe wymaga nieustannych zabiegów. I to, o czym powinniśmy wiedzieć, to nie stajemy się lepsi dlatego, że poświęcamy czas. Stajemy się lepsi, bo towarzyszy nam łaska Boża. Praca nad sobą jest odpowiedzią serca na miłość, którą spotkaliśmy na swojej drodze i zauważyliśmy, że bez niej trudno się żyje.
Kiedy ziarno Bożej miłości w nas padło, to ono będzie kiełkować i wzrastać, choć nie wiemy, jak to się dzieje. Jedyne, co mogę zrobić osobiście, to odpowiedzieć na tę miłość, dzielić się nią z innymi, prowadzić ludzi do źródła miłości i miłować, choć po ludzku nam się to nie opłaca. Niech Pan Wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.